Dobrze jest ułożyć tak strukturę, żeby ona właśnie nie miała głębokości tych folderów więcej niż 5, czyli jakby, żeby nie miała więcej głębokości tam niż 5, 6.
Do piątego poziomu. W zasadzie jak schodzimy w dół, tak.
Tak, do piątego, tak jakby takie drzewko rysować, albo właśnie jak schodzić, żeby nie było. Opisy powinny być jasne, ale nie powinny zawierać treści dokumentów. Czyli Tak, czyli powinny być hasłowe i mogą, żeby w jakiś sposób, to zależy od systemu, czy to jest system, który ma wersjonowanie, czy nie ma wersjonowania, to ułożyć sobie pewną strukturę nazw, żeby nie było tak, że dana osoba wpisuje daty na początku, a inna osoba wpisuje daty na końcu pliku, tak?
Tak, to jest to, o czym mówiłem, że często tak jest.
Albo
Bo to potem mamy problemy z wyszukiwaniem, indeksowaniem i tak dalej.
dokładnie, dokładnie, więc warto sobie taki schemat, taki szablon zrobić i się go po prostu trzymać, tak? Czyli jak nazywać pliki, jak nazywać foldery, możliwe, że no, jeżeli mamy, nie wiem, jakieś działy, to żeby foldery w tych działach miały podobną strukturę. Oczywiście, jeżeli się da, tak? No bo też często firmy mają powtarzalne, mają projekty i w tych projektach mają powtarzalne rzeczy i warto, żeby ta struktura po prostu tam była powtarzalna. Nawet jeżeli niektóre foldery będą puste, to ułatwi to później no, poruszanie się po tym wszystkim.